Cześć, tu Łukasz Supergan, Team osiem A kropka P L. Kuchenka to jedna z podstawowych urządzeń, jakich potrzebujemy na biwaku. Dobry palnik będzie namiastką Twojej kuchni, obojętnie, na campingu czy podczas drogi na wysoki wierzchołek. Jednak tak jak nie ma uniwersalnych butów do wszystkiego, tak samo nie istnieje uniwersalna kuchenka. Na prostą wędrówkę, zwykły trekking w polskich górach zabiorę ze sobą prawdopodobnie taki mały i minimalistyczny model. Jednak nie będzie on odpowiedni na przykład podczas zdobywania wysokiego szczytu czy wędrówki w bardzo zimnych arktycznych warunkach. W tym filmie chciałbym przedstawić Wam i dokonać pewnego zestawienia kuchenek od najprostszych po najbardziej zaawansowane wielopaliwowe ekspedycyjne modele. Na początek model najmniejszy, M S R Pocket Rocket dwa. To najlżejszy i najbardziej kompaktowy model tego producenta. Bardzo prosta konstrukcja oparta na trzech ramionach, na których stawiamy naczynie, a jednocześnie bardzo pomysłowa, ponieważ dzięki specjalnemu sposobowi składania ramion kuchenka praktycznie nie zajmuje miejsca po spakowaniu. Dodatkowo waży zaledwie siedemdziesiąt trzy gramy. Warto zwrócić uwagę na jeden szczegół konstrukcji. Górna część palnika, z której wydobywa się płomień, jest płaska, co powoduje, że ogień ma kształt świecy. To sprawia, że możemy podgrzewać na takim palniku nie tylko duże menażki, ale także naczynia o bardzo małym dnie, na przykład zwykłe kubki turystyczne. Tego typu maszynki, a dokładnie jej poprzedniczki, używałem przez wiele sezonów. Towarzyszyła mi podczas długiej i intensywnej podróży w dwa lata dookoła Azji. Używałem jej na mrozie, podczas przejścia wysokich himalajskich szlaków i przełęczy i nigdy mnie nie zawiodła. Małe palniki sprawdzą się świetnie podczas letniego trekkingu, ale gdy warunki stają się niesprzyjające, gotujemy podczas mrozu, w górach wysokich powyżej czterech tysięcy metrów przy silnym wietrze, e, nagle przestają wystarczyć. To, czego wówczas potrzebujemy, to maszynka, która będzie nieczuła na zimno, a także na podmuchy wiatru. Takim modelem jest na przykład jetboil. Jetboil to nie tyle pojedyncza kuchenka, co cały zintegrowany system do gotowania. Metalowy pierścień otaczający palnik trzyma razem kuchenkę i menażkę, powodując, że cały zestaw jest zwartą całością. Samo naczynie wyposażone jest w radiator, a więc rodzaj grzebienia z aluminiowej blachy, który zamocowany jest do dna menażki. Jego zadaniem jest zbieranie ciepła od spłomienia palnika i przekazywanie go do zawartości, którą gotujemy w menażce. Takie rozwiązanie powoduje, że ilość energii, jaka rozprasza się dookoła, jest znacznie mniejsza, a sam płomień jest dużo mniej czuły na podmuchy wiatru.
Menażka posiada osłonę z neoprenu, dzięki której nie ma problemu z chwyceniem naczynia nawet wypełnionego wrzątkiem. A sama zawartość nie stygnie tak szybko dzięki osłonie termicznej. Menażka zamykana jest ściśle przylegającą, elastyczną pokrywką, w której możecie zobaczyć kilka otworów. Jeden z nich to sitko służące do odcedzania. Drugi służy oczywiście do, pi- do picia. Ten trzeci, środkowy, pozwoli zamienić waszego jetboila we French press do kawy. Odmian jetboil jest kilka, różnią się średnicą oraz objętością naczynia. Ten litrowy jest wystarczający dla mnie podczas właściwie każdej wyprawy. Jeżeli jednak jesteście w zespole, być może będziecie chcieli wymienić litrową menażkę na tą nazywaną sumą o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra. Ta większa jest wystarczająca dla dwójkowego zespołu w wysokich górach albo dla trzech osób w Tatrach czy polskich Beskidach. Podczas gotowania w niesprzyjających warunkach zaledwie mała część energii płomienia dostarczana jest do naczynia. Jetboil i jego konstrukcja sprawiają, że duża większa ilość energii pochodząca z ognia przekazywana jest naszej potrawie. Dzięki takiej konstrukcji tego typu kuchenka gotuje szybciej i oszczędza paliwo w kartuszu. Przykładem ciekawej konstrukcji kuchenki jest ten tutaj, Robens Fire Mosquito Stove. Tak jak widzicie, kuchenka dosyć nietypowa, różniąca się bardzo ważnym szczegółem od poprzednich konstrukcji. Gaz nie znajduje się tutaj pod spodem palnika, ale jest transportowany do niego za pomocą elastycznego wężyka. Takie rozwiązanie ma bardzo dużą zaletę. Cała konstrukcja jest niżej, a więc jest dużo bardziej stabilna. Pomimo kompaktowych wymiarów, na tym palniku możecie więc postawić dosyć duże naczynie, które dalej będzie na nim stało stabilnie. Bardzo ciekawą cechą jest też sama konstrukcja palnika. Otwory, z których wylatuje płomień, są ustawione ukośnie, co powoduje, że jest on dużo bardziej stabilny na wietrze. M S R Whisper Light Universal. Bardzo uniwersalna konstrukcja, którą wyróżnia fakt, że spala nie tylko gaz, ale także paliwa płynne. Takie rozwiązanie jest idealne w sytuacji, kiedy podróżujecie po bezdrożach, po bardzo odległych terenach, gdzie kupno takiego kartusza jest kompletnie niemożliwe. W konfiguracji takiej, jaką widzicie tu, maszynka jest gotowa do zasilania gazem. Płynna mieszanka propan-butan podawana jest przez elastyczny wężyk do palnika. Tu podgrzewana jest w czymś, co przypomina pętlę na tym przewodzie, a następnie spalana. Ważną zaletą tego układu jest fakt, że mieszanka gazowa podawana jest jako płynna, co ułatwia jej spalanie na przykład na mrozie. W drugiej konfiguracji Whisper Light może być zasilany paliwem płynnym, benzyną ekstrakcyjną, zwykłą benzyną, naftą, a nawet parafiną. W tej konfiguracji widzicie maszynkę podłączoną do dużej butli na paliwo płynne. Kilka, kilkanaście ruchów pompką wytworzy w niej ciśnienie, a otwarcie zaworu, który znajduje się u wylotu butli, sprawi, że niewielki strumień paliwa popłynie tędy, zostanie odparowany ciepłem ognia, a następnie spali się w płomieniu.
Ostatni model w naszej kolekcji waham się nazwać kuchenką albo menażką. To prawdziwy kombajn M S R Reaktor. Składa się z menażki wyposażonej w radiator, który ułatwia przenoszenie ciepła z palnika do zawartości, a także samej kuchenki o bardzo nietypowym kształcie. Nie mamy tu do czynienia z prawdziwym płomieniem, raczej z żarem o bardzo dużej powierzchni, który rozprowadzany jest po całej spodniej powierzchni menażki. To powoduje, że taka konstrukcja jest wyjątkowo nieczuła na podmuchy wiatru, a jednocześnie błyskawicznie gotuje wodę. To sprawia, że reaktor jest ulubioną kuchenką himalaistów, służył na przykład Polakom pod K dwa zimą i jednocześnie jest prawdziwym tytanem, jeżeli chodzi o wytapianie wody ze śniegu. Poważnie, nie znajdziecie nic, co wytopi Wam hurtowe ilości wody ze śniegu dla Waszej wyprawy. Menażka wyposażona jest w składany uchwyt, który pozwala zablokować całą zawartość w środku na czas transportu. Rzecz ciekawa, sama menażka dostarczana jest w trzech pojemnościach. Możecie więc, więc regulować ją w zależności od wielkości waszego, waszego zespołu. Litrowa menażka jest idealna dla solisty. Druga o pojemności jeden i siedem litra to już rzecz dla dwójkowego zespołu. Ta tutaj o pojemności dwa i pół litra to już duża ilość wody, którą wytopicie dla trzy czteroosobowej grupy. Bardzo praktycznym drobiazgiem jest podziałka znajdująca się wewnątrz menażki, który, która pozwoli precyzyjnie odmierzyć ilość wody, a także sama pokrywka, przezroczysta i wyposażona w małe sitko służące do odcedzania potrawy. Kiedy wieje wiatr, jest zła pogoda, a wy siedzicie w ciasnym wnętrzu wyprawowego namiotu, ważną rzeczą jest, aby waszej kuchenki nie potrącić i nie przewrócić. Tym, co wyróżnia modele ekspedycyjne, a więc jetboila albo reaktora, jest możliwość powieszenia ich pod sufitem waszego namiotu. Taki sposób utrzymania sprawia, że wasze ręce są wolne, a wy nie boicie się, że przypadkowy łokieć lub przypadkowe kolano potrącą i przewrócą wasze jedzenie. Na łatwym trekkingu awaria lub zły wybór kuchenki mogą być wyłącznie kwestią niedogodności. Pamiętajcie jednak, że im wyżej, im trudniej i im zimniej, tym bardziej kluczowy jest dostęp do ciepła oraz do wody. Bezpiecznych wspinaczek i zawsze szczęśliwych powrotów. Do zobaczenia.